Witam Was, moi drodzy, na moim kolejnym odcinku. Więc dzisiaj sobie powiemy trochę o rybkach. Jak widzicie, podciąłem trochę roślinki i tam wsadziłem, żeby się zakorzeniły. Więc dzisiaj będzie, jak rozpoznać, że samiczka kubika jest zakocona. Więc tak, samiczka kubika jest zakocona, jak widzicie tutaj. Ma taką czarną, jak ma taką czarną plamkę przy brzuszku. O, tak ona się prezentuje. Jak widzicie, tam ma czarną taką plamkę przy odbycie. A tutaj sobie bojownik pływa. I tak się prezentuje mój zbiornik. Zaraz sobie pójdziemy do maluchów małych kubika. Już jesteśmy. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. O. Jest ich siedem. Są małe. Nie, nie widać ich. O, tu jest jeden. Więc idziemy do zbiornika większego. Już jesteśmy przy tym większym zbiorniku. Więc co ja jeszcze mogę powiedzieć? Yy, mam ciekawą informację, bo chyba ta samiczka jest zakocona znowu. Nie wiem, jak to jest możliwe, że ona tak non stop, bo ma takie brzuszko duże i ma taką czarną kropkę. No i tak to się prezentuje, bojownik sobie pływa. I żeby nie było, nie piszcie w komentarzach, bo yy, ja myślałem i czytałem dużo o rybkach, że bojownik to nie może być z innymi rybami, że po prostu będzie je atakował, dusił. Ale ja obserwuję non stop tego pana albo panią, nie wiem, nie umiem rozpoznawać płci. I na razie nic e, się dogadują, więc jest dobrze. O, i wam pokażę akurat tego glonojada, to jest glonojad. Dokładnej nazwy to nie wiem, niestety. Tutaj sobie neonki pływają. A tam na górze wszystkie rybki poszły, bo im jedzonko nie przed chwilą rzuciłem. Tak one się prezentują. No, tak to wygląda. Więc nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Piszcie w komentarzach, co mam nagrać. I to wszystko. Cześć.